Najciekawszy moment całego przedsięwzięcia, trzeba odcisnąć własne dłonie w tym kwadracie. Nie jest to takie proste podobno. Dawid Murek, wielkie brawa! Prąd, no to w Miliczu byłoby jasno jak w Las Vegas.
Wytrzymaj, wytrzymaj!
Wypady do Japonii, tutaj nie będę zdradzał szczegółów tych wszystkich eskapad, natomiast no, warto powiedzieć, że to były pierwsze olimpijskie medale wywalczone przez nasze panie i liczymy na to, że młodsze koleżanki pani Józefy i jej koleżanek z drużyny niedługo te sukcesy będą powtarzać. Jeszcze raz wielkie brawa, pani Józefa Ledwik. Też poradzili ku chwale naszego kraju. Pana Andrzeja Grzyba poproszę tutaj do mnie, bo ja z językiem rosyjskim niestety za wiele wspólnego nie mam. Znam parę słów <laughs> tylko, ale nie mogę ich... Natomiast proszę Państwa, tutaj Państwo wiedzą doskonale, Raul Lozano, Daniel Castellani, że będzie to generalny ostatni sprawdzian naszej narodowej reprezentacji przed Mistrzostwami Europy, w których Agata tak pięknie i dzielnie walczyła, zdobywając złoto. Dla nas, dla Polski, dla nas wszystkich i tak na dobrą sprawę, co tu dużo mówić, wygrać. Agata Mróz-Olszewska. Pan coś na ten temat nam tutaj wszystkim powie. Panie Krzysztofie, zapraszam serdecznie. Certyfikat trafił w godne ręce, a my się cieszymy, że
Barbara Gawłowska i drugi trener ówczesnej reprezentacji Andrzej Warych. A pana burmistrza gminy Milicz i przewodniczącego kapituły Alei Gwiazd Maćka Jarosza bardzo proszę o wręczenie upominku. Niezmiernie się cieszą i liczą na to, że to nie jest ich ostatni przyjazd tutaj do Milicza i że ta impreza jeszcze w kolejne rocznice będzie się odbywała. Ich jeszcze dzisiaj o godzinie 16:30 zobaczymy w hali sportowej w Miliczu podczas meczu, gdzie po raz kolejny wystąpią na boisku, na parkiecie i po raz kolejny.